Hej, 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 siemka, jestem Bartoszek, dzisiaj ze mną jest
Ja.
Samymi Nothing i gramy dzisiaj skrzydłowy, wbijamy globala, daily ogólnie, nie no nie. I gramy po prostu i mi wywalił bombę, dasz radę.
Ojoj.
No, ciężki meczyk, pierwszy meczyk, to jest już druga seria, gdzie próbuję wbić rangę, wtedy miałem Silvera 1, teraz jest trochę lepiej.
Trochę lepiej.
Trochę lepiej. Trzeba na spokojnie to wygrać. I
Otóż to.
się zobaczę. Jest, dostał. Flash, pyk. Dobra, nie wychylam już go. Brawo, brawo. Wychylam jednak.
Pewnie ups.
Wjeżdżam.
No ups.
Oj, na serio w niego wjecham. Wjecham, wjeżdżam. Tu czy boiler?
Już pewnie short. Już wyszedł stamtąd.
Jaką heada nie dostał? Dajszy.
O hu hu. Ale dał.
Maka. No i co? To jest pierwszy odcinek. Tutaj 5 łapek w górę. <laughs> Jutro 8.
8, za mało.
To następny odcinek jutro. Tak zwanie. Brawo. Też.
Kolejny tu.
Flesza miał. Wjeżdżam w niego. Jest do prawej, do prawej jest. Nie no, amo nie mam!
Mała.
Ale nas rozwalił.
Oj, oj.
Nie, nie, to jest koniec.
Koniec kariery.
Aż mu napiszę. Dobra emeczka. Teraz da radę.
Palił mnie.
To pewnie mnie wjeżdżają. Mam nadzieję, że aż tak klawiatury u mnie nie słychać.
Jeden short.
Jest. Przestałem tu patrzeć i wychylił akurat. Nagrywa się, sprawdzam, sprawdzam, bo jak nagrywa się, dobra. 3 minuty film będzie, jeju. Przecież to będzie tragedia.
Potęga.
Potęga. To trzeba przedłużyć, dlatego musimy remis.
Właśnie o to chodzi. Jeden short. Dwóch short chyba.
Jednak jeden.
Movement Boga.
Nie, drugi to też jest. Nie, drugi ups.
Jest! Uff.
Ło.
<laughs> Dwóch to jest. Jednak nie, jednak tak. O, jednak ups. Flesza z niego. Nie, myślałem, że flesza z niego zebrałem.
Tak słyszałem, że nie słyszałem. Ja idę tu.
Dobra. U mnie jeden. Flash, uważaj, schowaj się.
Ale się wlałem.
Jezu. Ale żeś tam podskoczył. Patrzę apsy. Dobra, nie stój tak. To ryzykowne, bo... Nice.
Short.
Fleszę go. Leży.
Brawo.
Ciekawe, ile ta seria pożyje. Tutaj możecie pisać, czy chcecie więcej. Tutaj sami nothing będzie się musiał motywować flesza. U mnie flash przebiegł.
Dać. Cofnął.
Pakę mam. Jest tu. Leży. Ale mnie ścięło w jednym momencie.
Jezu, ja nic nie robię.
Jak nic nie robisz, 5 killi masz.
No właśnie, 6.
Tu kille nie są ważne, tu ważne jest duo. Dokładnie. My na Majora jedziemy we dwóch. Na pięciu, damy radę.
Oho. Mocne.
Podwojony smoke. Long. Patrzę longa. Dobra. To ty spaliłeś P?
Ała. Long. No long.
Leży! 1 HP mu zadałeś.
Jeden w jednym.
<laughs> To co? No to mam nadzieję, że głos wszystko dobrze zrobiłem, bo będzie Lipton. Wiecie, gifciki jakieś przyjmuję, co nieco.
Kicik, tylko ci co.
To będzie bardzo dobry mecz. Jak wbiję rangę w pierwszym meczu, będzie ładnie.
Chyba. No problem. No to koniec serii.
Nie, bo to do global.
Jest. A wylałem się. Dwóch! Stanęłeś mi pod celownik. Będzie to widać. Ja w niego chcę strzelać i wbiegłeś tak prosto w tą linię i uznałem, nie strzelam.
To było strzelać.
I runda z dupy.
Przebił.
Runda z dupy przegrana.
Ale wleciał we mnie.
Uciekam! No i dupa. 63 w 6. Nieźle. Dobra, sobie nothing, bo to druga runda świata. Tak zwana. To nie może tak być. Ja gram eko, takie. Jest. Dostał coś na pewno. Nie.
Ile on ma HP?
Trzeba wbiec w niego.
O kurde.
Leży. Oj, pokeball. No nie! 22 w jednym. Tero jest cięższy, ci powiem chyba.
Chyba ta.
Mam nadzieję, że... Trzeba się skupić.
Full focus.
Dwa fule. Nie dostałem pestki.
Dwie kule, dwa heady.
Niczego. Jest, uważaj.
Ale się wlałem. Jest za dobrze, nikt tego nie widział.
No co za...
Ja ma mało ten na longu.
Kurde, jak tu? 18 HP. No i GG. I to się od tej pistoletówki zaczęło, co mi wbiegłeś. Nie wierzę. Biegać w apce. Idź go, już tu nie ma. Tu proszę. Short jest. Oj, oj.
Poplanowane.
Niestety. Skupić się trzeba, skup się. To jest ciężki mecz, to nie może być pierwszy ten z przegraną. I kolejny. No nie! Rozwalę coś. AWP.
O, i kałach.
Już się zdenerwowałem, bo taki pech to nie pech i... Znaczy taki pech to mega pech. Jezu. Rozwalę coś zaraz. Nie wierzę! Taki mecz, nie? Ile było? No i flesza dostałem z plomby.
Aha.
Jest. Nie wiem, gdzie może być drugi.
Nie wiem, namiarz kałacha.
Tam? To jest aż tam.
No. No, aż tam.
Przecież oni mają WH jak... No nie! 12 HP. To był mecz. Najgorszy w moim życiu.
A u mnie nie.
No to co? No to koniec odcinka, nie? Takim akcentem właśnie najlepszym.
Otóż to, otóż to.
Otóż Kałacha miał, no jak mieliśmy to wygrać? No to co? No to koniec. No i pa pa.